Co oferuje Ci Biblioteka Politechniki Krakowskiej? Materiały do studiowania i przestrzeń do pracy na kampusie przy ulicy Warszawskiej oraz na Wydziale Mechanicznym. Dołączenie do grupy użytkowników biblioteki w kilka minut. Możliwość korzystania z zasobów i usług Biblioteki Politechniki Krakowskiej z dowolnego miejsca. Bieżącą literaturę fachową. Rzetelną pomoc na każdym etapie studiów. Ludzi, którzy chcą być z Tobą w kontakcie. Dostęp do cyfrowych kolekcji zbiorów. Dobrą książkę na wieczór. Poznajmy się. Jedna biblioteka. Wiele możliwości.